It's time for the world premiere of the launch cinematic for World of Warcraft: Dragonflight.
Okej.
Let's take a look.
Okej. Dobra, full CGI cinematic. To jest to, po co tu jestem. Okej. Ale troll, disgusting. Ale oni bardzo dobrze odtwarzają dosłownie te ability, jakby te ruchy, które ma smok w Dragon Ridingu. A, tutaj to. Czy to nie jest ten mount z tego? Z Dragonflight Epic Edition? Ja, ale Blizzard 2K23. <laughs> Full CGI. No. O. To jest raszageth? To zdaje się jest finalny boss pierwszego sezonu Dragonflight. Jakie ma te? Jest Dracthyr. Takiego ability sobie nie przypominam. Ale patrzcie, Alliance i Horda niebieskie i czerwone. Teraz wykumałem to jakby. O, to Alexstrasza chyba. O, ale wielka jest. Ależ majestatyczna. Ale wiadomo, bez bikini armoru to nie jest to samo. Fajny. Fajny. No taki Warsaw, fajny, podobał mi się.
Dragons! <laughs> Oh man, the team worked so hard.
Awesome.
Just thank you, thank you so much for all your incredible work.